My nie mamy świadomości, można powiedzieć, dostępu, możliwości doświadczenia głodu. Podczas kiedy ten głód istnieje i jest, e, istnieje w sposób zatrważający e, i, i jakoś jest nieprzyzwoicie, że po prostu ludzkość do tej pory nie wypracowała e, środków na to, żeby temu przeciwdziałać skutecznie. To chyba jest to. Głównie Zygmunt Bauman był dla nas takim, powiedzmy, głównym ojcem, przewodnikiem. To jest, to jest jakoś tam wspaniałe, że my mamy w Polsce tak intelektualistę, który potrafi mówić o rzeczach związanych właśnie z wykluczeniem, z istnieniem dużej części społeczeństwa, którą on określa jako straty uboczne, z głodem jako takim, prawda, bardzo szeroko pojętym.
Mam kryzys. Nie kładź się. A, a ci powiem jeszcze tak, że, że w tym państwie to musisz pojechać na wojnę, żeby zarobić jakieś pieniądze. Ale to nie tak, że to nie tak, że wrócisz z wojny. Ty musisz umrzeć na wojnie. Wtedy dostaniesz pieniądze. Jak ci utnie rękę, nogę i ucho, to nie, nie dostaniesz pieniędzy. Nie kładź się, mówię!
Bauman był dla nas tym, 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 tym głównym teoretykiem, od, od którego wyszliśmy, ale po drodze pojawiło się mnóstwo tekstów, ale nie tylko i wyłącznie teoretycznych, bo w tym przedstawieniu też jako inspiracja i też jakby jest też, są sceny całe jakby z, e, zaczerpnięte jakby z Berlin Alexanderplatz Dublina, czyli no, sztandarowego dzieła dotyczącego po prostu e, kryzysów społecznych i e, szeroko pojętego głodu. Też Woyzeck jest, prawda, Büchnera, Głodomór Kafki, Głód Hamsuna. Um, I te teksty po prostu były w punkcie wyjścia, a przedstawienie, plus oczywiście bajka o Jasiu i Małgosi. Koncepcja polega na tym, żeby oprzeć się o coś, co jest powszechnie znane, czym my wszyscy jesteśmy od dziecka karmieni i wiemy dokładnie, jakby, jaka jest ta historia, po to, żeby móc jakby zrobić sztukę z samej interpretacji, poszerzając to po prostu na, na kontekst jakby społeczny szerszy niż tylko powiedzmy rodzina głodująca Jasia i Małgosi. Tutaj właśnie ten pomysł, żeby zamienić dom Jasia i Małgosi na poczekalnię w mopsie, był kluczową sprawą w interpretacji tej bajki.
Tacy to spojrzą i widzą. Widzą, że tak naprawdę to do nich należę, tylko że sobie tak trochę błaznuję, a oni nie chcą mi przeszkadzać. Jasiu, czy to są żebracy?
Nie, to nie są żebracy, Małgosiu, nie!
Tak!
Nie, to są ludzie wypruci przez los. Wiesz, tacy lepcy od śliny losu. Oni przylepiają się do słupów, do murów, do plakatów ogłoszeniowych albo tak z wolna. Ściekają wzdłuż uliczki, a za nimi, e, słuchaj, ciągnie się taki brudny, ciemny ślad.
Bo jakby w tym, jeszcze jak się mówi, opowiada historię Jasia i Małgosi, to chodzi o to, że po prostu jakby nie sposób jej głodu, to nie sposób jakby opowiedzieć jej na e, samym tekście bajki, ale też pominąć wszystkiego, co ludzie już próbowali w tej sprawie zrobić, prawda? Więc jakby siłą rzeczy to było bardzo istotne, żeby się te cytaty, czy odniesienia, czy inspiracje po prostu pojawiały, te, które już wcześniej wymieniałam.
Takie ładne dzieci zasługują na matkę. Na matkę najlepszą! Pytanie tylko takie. Czy matka zasługuje na gniew? No bo skoro nie potrafi ich nakarmić, a chyba jednak nie potrafi, prawda? To może należy znaleźć inną pierś.
A teraz zróbcie, znaczy, jak zrobić z tego spektakl, który jakby ma historię, która się opowiada, która, e, której scena za sceną płynie, prawda, jakby w pewnej strukturze i nie, nie jest tak, że każda jest z innej zupełnie konwencji. E, no i to się nam udało i, e, i ja mam też z tego powodu wielką satysfakcję e, e, jako jakby reżyser i autor tej, tej interpretacji, powiedzmy.
Czy ktoś pomoże mi go nakarmić?
Jest głodny jak my wszyscy. Czuję w sobie zanik tkanek tłuszczowych. Brakuje mi białek i węglowodanów. Choć odrobinę chleba!
To w ogóle jest dla mnie duże zaskoczenie, że, że, że udało się w, W Zielonej Górze znaleźć zespół dramatyczny, który jest w stanie podjąć wyzwanie na takim poziomie, bo to jest jednak, te wszystkie role są wielowymiarowe, to są wszystko rzeczy, które wymagają zarówno jakby umiejętności poruszania się w przestrzeni jakiegoś teatru psychologicznego, ale jednocześnie też właśnie teatru absolutnie awangardowego, instalacji, abstrakcji i przede wszystkim, jak w ogóle w moim teatrze staram się kłaść nacisk na, na, na myślenie.
Zapraszam wszystkich Państwa do naszej galerii. Proszę wstać. Zrobimy jakieś ćwiczenie może. To liczymy do trzech. Na, na trzy wstajemy. Raz, dwa, umiemy? I trzy. Brawo! Super! Pierwsze brawa dla Państwa, ode mnie dla Was. I może ostatnie, zapraszam bardzo. Po schodkach, malutkich schodkach, malutkie kroczki, bezpieczna galeria.
A tu chodzi o coś więcej, znaczy my pokazujemy ludziom ludzi, to jest tak proste, znaczy w sensie po prostu ludzie przychodzą do teatru oglądać ludzi i teraz pytanie, jakich oni ludzi oglądają, znaczy czy oni oglądają, oczywiście oni oglądają jakieś postaci, prawda, i te postaci jakby mogą coś symbolizować, coś opowiadać, ale jakby poza tymi postaciami jest człowiek zawsze na scenie, tak jak z tym eksponatem naszym na końcu, jest człowiek, który jest jakby użyty jako obiekt, właściwie nie tylko ten jeden, bo jeszcze jest też, prawda, czarownica, czy tam pani Mops, jak, pani Macocha, jak określam tę postać państwa opiekuńczego, że po prostu um, pokazujemy im ludzi i chodzi o to, że, że nie możemy tych ludzi upokarzać i nie możemy ich jakby upokarzać przede wszystkim przez to, że im nie dajemy przestrzeni do działania twórczego i do myślenia właśnie.
Nie cierpicie wzorców z humanizmu społecznego! Jesteście nastawieni jedynie na zysk i łatwo przyswajalne dobra! Wobec takiej postawy należy wyciągnąć konsekwencje. Odbieram wam wszystkie prawa! Odbieram wam mleko, koniec!
Ci ludzie tu w tym teatrze, grając bardzo trudne role, które są naprawdę nieoczywiste, prawda? Czy Ela Lisowska grająca ojca, profesora, intelektualistę, czy, czy Piotr Lizak grający postać mężczyzny, który ma problemy z tożsamością płciową i właściwie jest, nie, jest kobietą jakby w, w, w głębi i jakby gdzieś próbuje nią być, czy, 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 czy jakąkolwiek postać by można wymienić tu, to, to, um, to są po prostu rzeczy trudne, niezwykle trudne. Jakby ten, to, co, to, co Dawid Rafalski jakby w tym przedstawieniu e, bierze na siebie, to, co, to jest jakieś przekroczenie absolutne, to jest po prostu jakiś, powiedziałabym, e, akt e, no, niezwykle radykalny.
Ten człowiek głoduje od czterdziestu dni. Z wyboru. Państwo oczywiście nie muszą mi wierzyć, Ani państwa nie zachwyca ta praca, ja to widzę. Jedynie on zna prawdę. Jedynie on jest wiarygodnym świadkiem.
Gdzie też wyjątkowo się udało mi, to jest bardzo rzadkie w mojej pracy, ale jakby obejrzeć to przedstawienie, jakby to nie było moje przedstawienie, czyli krótko mówiąc, e, bo wiadomo, że na różnym etapie prób to są różne rzeczy ważne, że się pracuje nad jakby całą, prawda, obudową, instalacją dźwiękową, muzyczną, przestrzenną, um, świat, świetlną, prawda, i gdzieś się, e, gdzieś się traci w tym zmęczeniu potwornym e, e, możliwość jakby wsłuchania się po prostu w już sam sens jakby tej, tej, e, tej, tej, tej instalacji, można powiedzieć. I dzisiaj mi się to udało i, i, i takie są moje właśnie przemyślenia.
Proszę Państwa, to już koniec spektaklu. Nie ma żadnych ukłonów, nie ma braw. Zapraszam Państwa do szatni.